Na froncie zaporoskim można śmiało powiedzieć, że sytuacja atakujących jest już fatalna. Wojska jeszcze kilka dni temu odmawiały ataków, a teraz mamy pierwsze oddziały poddające się Rosjanom. Dokładnie to chodzi o świeżo przywiezionych na ten front żołnierzy z trzydziestej piątej Brygady Piechoty Morskiej, no i mają powody, bo Ukraina ruszyła wczoraj z ofensywą w kierunku wioski Piatyczatki, co zaowocowało wyjątkowo krwawą bitwą, bo Rosjanie sięgnęli po tosy. No to jest w praktyce broń chemiczna dozwolona tam ze względu na kruczki prawne. W każdym bądź razie wojska chemiczne właśnie Federacji Rosyjskiej zwyczajnie spaliły tę wioskę. I spaliły dosłownie, bo ogień, jaki roznieca ta wyrzutnia, ma jakieś siedemset stopni. Oni tam wystrzelili ponad setkę rakiet. Jak się można domyślać, wojska, które tam weszły, no nie przeżyły. Nawet jeśli jakimś cudem temperatura wewnątrz ich pojazdów nie przekroczyła wartości śmiertelnej, no to ogień zabiera tlen, więc ludzie ci po prostu by się podusili. Zresztą do teraz na terenach niedoszłej wioski mamy utrudniające oddychanie opary, zatem teren ten nie jest w tej chwili zajęty fizycznie przez nikogo. Ludzie nawet na Ukrainie generalnie wolą jednak żyć, więc sytuacja, gdzie kilkuset ich kolegów wysłanych do ataku płonie żywcem, no daje jednak do myślenia. A prawda jest taka, że zadania postawionego przed ukraińskimi siłami zbrojnymi przy środkach, jakimi dysponują, no tego nie da rady wykonać żadna armia na świecie. To jest po prostu poroniony pomysł wymyślony przez cywilów i to tak zwanych humanistów, którzy nie tylko nie znają się na wojsku i w sumie nie muszą, choć no w takim wypadku powinni po prostu dać fachowcom robić swoje, ale mają też problemy z fizyką, geografią i przede wszystkim logiką. A oprócz tego mają zbyt duże mniemanie o sobie, więc ta ofensywa no będzie trwała do ostatniego Ukraińca. A i to nie jest pewne, bo i nas próbują w to wciągnąć. Ukraińcy złożyli też broń na innych frontach. Koło Wriemiwki byli to żołnierze trzydziestej pierwszej Brygady, tej super hiper jednostki trenowanej i uzbrojonej przez NATO. Dodać trzeba, że oni dopiero co się zjawili na froncie, a także koło Bachmutu i to jest największa niespodzianka, bo byli to członkowie dziesiątej Górskiej Brygady Edelweiss. Jak coś, to ten przydomek miała górska dywizja S S, a na Ukrainie no po niemiecku nie gadają, więc to przypadek raczej nie jest. Choć jak już powiedziałem, żyć chce każdy.
W Rostowie nad Donem rozpoczął się proces schwytanych już zresztą dosyć dawno Azowców. Jest to pierwszy proces przeprowadzany przez rosyjski wymiar sprawiedliwości. Wcześniej mieliśmy tylko kilka wyroków w republikach separatystycznych. Wielki proces jeńców z Azowstalu miał się zresztą rozpocząć jeszcze we wrześniu zeszłego roku, ale proces przerwała kontrofensywa, a dokładniej to konieczność wymiany jeńców. Na tę chwilę jeńców z innych formacji mają prawdopodobnie wystarczająco, no dla Ukrainy Azowcy to są niby V I P-y, choć mimo wszystko wymieniają ich tak jak resztę, jeden do jednego, a z punktu widzenia propagandowego no lepiej jest, żeby to właśnie ci siedzieli, a wymieniać to mogą sobie poborowych. Zresztą w razie czego to ich zawsze można i z więzienia wyciągnąć. Przedstawiciele państw Afryki zakończyli wizytę w Kijowie i pojechali do Moskwy, gdzie spotkali się oczywiście z prezydentem Rosji. Przy tej okazji Putin wyciągnął z szafy protokoły z negocjacji z zeszłego roku, które Ukraina miała złamać. To, że mieliśmy w Turcji negocjacje, no to wiadomo. Że Johnson miał aktywną rolę w ich zerwaniu, no to też wiemy, więc w sumie nic nowego nie powiedział. Ale pokazał to przywódcom afrykańskim no jako powód swojej niechęci do negocjacji. W sumie porozumienia mińskie Ukraina też miała w dupie, a podejście nadal się nie zmienia. Znowu nasz złotousty Stoltenberg wypowiedział się, że oni nie mają nic przeciwko negocjacjom, ale tylko Ukraina może decydować o tym, jak będą wyglądały jej granice i stosunki z NATO. No ci ludzie mają jakąś wypaczoną siatkę pojęciową. No właśnie negocjacje polegają na tym, że obie strony rozmawiają, dochodzą do jakichś wniosków, idą na ustępstwa. Kiedyś powiedziałbym, że to jest cynizm, choć teraz coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że oni są po prostu bandą psychopatów. No bo takie myślenie no jest objawem właśnie tej choroby. I tak choroby, bo psychopaci szczęśliwego zakończenia nigdy nie doświadczają. No agresją mogą się tam wspinać po szczeblach kariery, zwłaszcza jak są w otoczeniu samych baranów, ale kiedyś napotkają kogoś, kto się nie ugnie, nawet jak to będzie inny psychopata. I to w tej chwili mniej więcej obserwujemy przy okazji tego konfliktu. Rzecznik prasowy R P A zaprzeczył doniesieniom o rosyjskich rakietach w Kijowie w trakcie spotkania prezydentów. Co ciekawe, sto dwadzieścia osób z prezydenckiej delegacji zatrzymanej u nas na Okęciu zostało wypuszczonych po zakończeniu rozmów tychże panów. Biorąc pod uwagę resztę tego zajścia, no to to nie jest przypadek. Ekipa w Kijowie lubi kontrolować narrację, a nie lubi niewygodnych pytań. Wśród przetrzymywanych u nas Afrykańczyków było również sporo dziennikarzy z państwowych mediów, no a to zwiększa zawsze jakąś szansę na przeciek. Pytanie, czy nie wpuszczenie ich de facto do Kijowa, bo o to tu tak naprawdę chodziło, nie zrobi więcej szkody niż pożytku, bo Bo ci dziennikarze głupi nie są, a i R P A ma w swojej historii, i to nie tak wcale dawniej, dawnej problemy z wolnością mediów i tym podobne, no więc oni doskonale orientują się, co tu jest grane. Szkoda tylko, że my jak zwykle bierzemy w tym udział. Biorąc pod uwagę, że najbardziej znanym Polakiem w tamtym kraju jest Waluś, to pomoc w cenzurowaniu mediów dla prawoskrętnego, że się tak wyrażę, sąsiada, no to obraz naszego kraju oczami przeciętnego mieszkańca R P A no nie jest zbyt ciekawy. A no i jeszcze jedno, plan pokojowy Unii Afrykańskiej został odrzucony. Zełenski powiedział, że dopóki rosyjskie wojsko nie zostanie wyrzucone z Krymu, nie ma mowy o żadnych planach pokojowych. Choć w sumie można było się tego spodziewać. Jest wręcz przeciwnie, na tę chwilę mamy już pierwsze kroki do wciągnięcia Ukrainy do NATO. Co to oznacza, wiadomo. Popierają to już Amerykanie, popierają Niemcy, nasi też już przegłosowali w Sejmie odpowiednią ustawę. Tylko Konfederacja była przeciwko, reszta tylko przebiera nóżkami, żeby nas wszystkich pozabijać. To tak jakby się ktoś łudził, że mamy w Polsce jakąś opozycję czy coś w tym stylu. Jak to należy rozumieć? No proste, panika, bo ta wielka ofensywa spełzła na niczym, a jak tak dalej pójdzie, to się skończy anihilacją ukraińskiej armii. Teoretycznie nie powinno to wstąpienie do NATO nastąpić, no bo na pewno zgody na dołączenie nie wydadzą Turcja i Węgry. Choć teoretycznie to rozważanie takiego scenariusza w ogóle nie powinno mieć miejsca, biorąc pod uwagę, że Ukraina jest chociażby w stanie konfliktu zbrojnego, a popiera tę kandydaturę już nawet sam szef organizacji. Więc nie zdziwiłoby mnie to, gdyby sobie teraz po prostu zmienili regulamin. Biden co prawda stwierdził, no, że Ukraina nie dołączy do NATO, choć mówił też, że U S A nie wyślą czołgów ani samolotów, także no to w sumie nic nie znaczy. W Petersburgu natomiast zakończył się szczyt ekonomiczny. Brali w nim udział przedstawiciele stu czterdziestu krajów, również z Europy i to również na szczeblach premierów i prezydentów. Łącznie było to sześćdziesiąt tysięcy osób. Jakichś przełomowych wydarzeń na nim nie było, no kilka państw arabskich chce dołączyć do BRICS. Jednak jak na światowego pariasa i stację benzynową udającą państwo, no to jest i tak bardzo dobry wynik. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie mi pomóc bardziej, zapraszam na stronę w w w kropka buy coffee kropka to. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.